Muszę pytania.
Więc uważaj na midzie tam.
Że to jest, kurwa, nie jest taki jak był.
To są Polacy, nie?
Nie wiem. Czemu? Mierzeju? Dobra, wygrywamy to.
E, jak coś, to są platyny i diaksy same.
No to powiedział... Ej, w ogóle słuchać mnie?
Jak diaksy? No ja cię słyszałem.
No diaksy.
No to jest diaks na midzie i potem dwie platyny i ranked.
Ta.
Ja cały czas słyszę Zenka.
Bo tak mówię, a potem ktoś po mnie powtarza, nie?
Drugich pięćdziesiąt sześć. Blood Moon Trash? Kurwa. Najlepszy skin do Thrasha.
Geek... Geek kłamie.
Idzie
Jaki...
Ej, właśnie.
ten zielony, co taki podobny.
Jaki... E, nie, nie kłamie, jasne. A, nie.
Przechuj.
A jaki pierwszy item wziąć? Poty?
Na kogo? Na...
Flachę i pot.
No flag.
Weź butelkę i...
Flachę, no.
I poty.
trzy potki, nie? Na manę i warda.
Tak jest.
No i pamiętajmy, nie? To już jest ten.
No, nie spamuj za dużo skillami, tylko se staraj, wiesz.
Ja wiem, ja dopiero na tym.
No, no, no.
Na... Tylko ja, ja jestem taki z szkoła Malphite'a, że robiłem maksym na kół.
I Maxi E.
I potem pałkowałem, nie?
No, tylko, tylko nie spamuj skillami, tylko. Bo Dawidowski tak robił i nie miał, i potem twierdził, że nie ma farmy.
Ej, dajcie, dajcie, dajcie. Dajcie luz, to ja też zrobię.
Na pierwszym levelu jak będziesz spamował, to przejebane, stary.
Nie, nie będę, nie jestem głupi. Mówiłem Dawidowskiemu, żeby nie spamował tyle auta.
Na bocie się nie będziemy bić, bo ja tego Ezreala nie złapię. Nie dość, że nie grałem tym Threshem, to jeszcze Ezreala mam gówniarz. No jakieś boby, zobaczymy. No, jak coś, jak będzie szansa.
To bób jest taki.
Ale jakoś nie będę się jakoś pruł do nich z tymi. No jak one będą mieć drugi szybciej, no to na pewno.
Patrz, żaba. Ty, ale płynnie gra chodzi. Coś zrobili z tym patchem, nie?
Czy ja wiem, ja nie odczuwam różnicy.
To u mnie jest...
No oni będą mieć szybciej.
U mnie jest stały. Fajnie.
Chyba. Bo że taka ciota.
Bo mój komp był wcześniej taki, że zawieszał się w fight. Albo jakaś była większa animacja skilla, nie?
Dobra, już obity, najważniejsze. On stracił jednego pota i ja jednego, więc easy. Szkoda, że nie spalił.
Akero?
Czekaj. Stuna nawet nie mam.
Będę miał na dużego.
Ale gej, ale gej. Straszny gej.
O Boże.
Big Bad Warwick ze strony.
Kogo mają na Rek'Sai?
Dawaj nawrót, nawrót.
Nie, muszę, muszę poczekać chyba.
Jeszcze raz.
To mówię, że nawrót. Czekaj na stuna.
Ej, next time. Dobra, idę stąd.
Dobra.
Uważaj.
Spoko, ja mam jeszcze dużo po...
Tylko mówię.
S S. Rek'Sai był na midzie, nie? Więc uważaj na topa chyba poszedł.
Może być na tobie zaraz.
Dobra, spokojnie.
Na topie on jest pod turetem, więc easy.
Botlane też uważaj.
Żeby nam nie wjechał od...
No my ich zrobimy, ich zrobimy.
Wbijamy, wbijamy.
My ich zrobimy.
Jak coś to rzucę na Rek'Sai'a ten...
Dawaj, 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 dawaj.
Mm, Exhausta.
Ja wszystko, stary. Ja wszystko. Oni nie wbiją.
A, dobra, jest flash.
Palił.
Nie spal... Dawaj, złapiesz go i on pada.
Ja wiem. Czy go złapę?
No padnie, kurwa, sto procent, stary.
O, teraz jest okazja.
No mówię, no.
Jeszcze to trzeba spuszować. Nie ma
Ty masz
Ja muszę
jeszcze E, on ma.
ty masz Ignite'a?
wrócić.
Jak miał Ignite'a, to by już dedał. Na początku, ten, na pierwszym levelu.
No.
No, zadałby wtedy.
Idę na żabę jeszcze raz do ciebie.
Albo by spalił. Jak się cofnął, to się cofniemy chyba, co?
Nie, no, wbi wbijmy jakoś to.
Cofnął się.
Kurde, mogę wziąć zamiast tych trzech podów na H P, mogę wziąć na manę.
Nie chcę mi się kaksa cofać. Oni tak pasywnie to w chuj grają.
Yy, uważacie S S? Ahri z mida schodzi? Nie wiem gdzie, bo wardów jeszcze nie mam.
Idę warda na tutaj zostawić.
Ja postawię daleko, bo jesteśmy daleko.
No ale Rek'Sai skoczy. Wiesz, on może tutaj zrobić tunel i później wiesz.
Właśnie tego się obawiam, nie?
To, a propos.
Nar dostaje łomot, jak coś.
O, idzie.
Idę tam.
Idzie, idzie.
No, jak będziesz miał wbite, to możemy lecieć.
Na pinka!
Tylko ja nie mam many, poczekaj, poczekaj.
Rek'Sai ma...
Wróciła Ahri, wróciła Ahri. Jest na midzie.
Potrzebuję na jeden chociaż. trzydzieści many.
Dawaj.
Czekaj, poczekaj. dwadzieścia.
Postawił pinka im w tych krzakach, to nam wtedy mu...
O, ale mówię, że potrzebuję na jeden skill chociaż.
Chyba znowu będzie tutaj, jest tutaj gdzieś jeden.
On tu chyba jest, on tu chyba jest jeszcze.
No.
No!
Poczekaj, kurde, mówiłem, trzy many.
Jak nie flesznie, to mnie złapie.
Nie, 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 nie gadaj.
Dobra, o to chodziło, że miał ten kół pieprzony. Byś poczekał wtedy na początku.
Chodź, rozwalimy tego.
E, dawaj tu na mida.
No idę.
Dobra, ja sobie spadam, farmić. Się porządnie nauczyć farmić tym Malphite'em, po prostu ja pindolę.
No,
Jest okej.
Mam stuna, ale nie mam szóstego jeszcze. Ona ma.
Dawaj.
Nie, zostaw, zostaw, ona się cofnęła, patrz.
To...
Będzie.
Nie, ja stuna nie mam.
O kurwa.
Kurwa.
Co?
Co? Miałem naładowanego do końca.
To.
Patrz, gdzie jestem, Akero?
Jeszcze dużo.
Czekaj, jeden skill do stuna.
Ja mi stałem dużego.
On się składa pod blue, więc na początku nic nie będzie robił.
Ja dużego złożyłem.
Możemy wlatywać, ona nie ma Q. E, Rek'Sai, wracaj, wracaj.
Rek'Sai schodzi na dół.
No.
Gdzie? Nie schodzi na...
Nie, tam by nie skoczył.
Ma czwarty level.
Właśnie on dodżuje tylko w prawo teraz, zobacz. Będę teraz rzucał w prawo. Ja mam zaraz warda i postawię.
Jeden ten.
Jeden stun.
Już. Tylko że ona ten. Yy, top lane uważaj, nie ma Ahri. Rek'Sai top. Yy, ale pójdzie.
Rek'Sai tu jest.
Pójdzie ten na topa. No.
Idzie tutaj, no.
No, on na prawo uciekł.
S S, S S.
Czemu mam próbę odnowienia połączenia?
Ja biję.
Halo?
Co?
Wezmę dużo.
Mam próbę odnowienia połączenia.
To tylko tobie.
Dobra, ga już gadam.
S S Ahri. Nie wiem, gdzie jest.
Tutaj można by coś tego Gnara bić jak coś.
Tak, to ja idę na Reda i
Wracam do bazy.
Wracamy?
dopiero tam przyjdę.
Gnar jest...
Masz już dwa tego?
Mhm. Mam dwa.
Nie dojdę.
Ahri nam idzie. Ahri spaliła te skille.
S S Gnar.
Moglibyśmy ją zrobić, Shari, jakbyś teraz wleciał. Ona zużyła wszystko.
Ale jest... Dobra, już idę. Już idę, już idę, już idę.
Znaczy oprócz flesza, nie? Ale ten. Ale nie ma ulta.
Może smoczek taki.
Można.
Oni się cofają.
S S.
To idziemy od razu do Drake'a?
Miałem teraz zrobił szybko.
Ja bym teraz zrobił, no.
To dawaj.
Ja postawię pinka na tym Drake'u.
Wiem, ja zaczynam.
No.
E, ona wróciła z blue. Rek'Sai na blue jest.
Daj latarkę.
Przyjdź.
To on teraz pójdzie na tego.
O Boże.
No <laughs> nawet i dobrze, bo najwięcej hajsu dla nas.
Ej, Ahri tu jest.
Ahri idzie. No ja nie mam nic.
Ja musiałem otwarmić Selinie i dopiero teraz mogę wracać, nie?
Ja idę na
Ari jeszcze nie ma. Na linii da.
O, znikła teraz. Jest.
Ari jest tu. O.
To jest. No ma już.
Rek'Sai.
Rek'Sai.
Kurwa,
E, Ari jeszcze.
Na bocie, nie?
O, sorry, mój błąd.
Nie widziałeś, co? Ejo.
Na dopie możesz bić dalej, bo ja mam ulta, nie? A Malphite z ultem to jest
Lecę.
mm.
easy kill.
Co ona nie powiedziała, że...
No ja w bazie właśnie byłem i właśnie zapomniałem tak jakoś.
Kurwa, zrobimy coś? Dobra, ja tam lecę.
Patrz. Oj.
Bijesz z nim?
No chodź, chodź, jak lecisz, to chodź. Zabij go, dobrze. Puszujemy. Oni są wszyscy na bocie, Rek'Sai jest ten koło goni za Anią.
No Rek'Sai idzie sobie.
Uwaga na R
No, o właśnie. Widzę, widzę, widzę. On tu pinka postawił.
jedenaście gnarów. cztery. Zdążymy.
Mhm.
Jeden.
Jak coś, to ja mogę stankować. A przyszły, dobra.
Zmarnowali Ignite'a, nie? Nam idzie.
Cofam. Sygnar. Panowie.
A, S S na.
Dawać Ari, jak ktoś może.
O, mam teraz tego, Sunfire'a to będę bardziej bił. Ale farmę mam beznadziejną.
No ja też. Dawać tutaj do mnie.
Dawaj, idę. O, o, zestują. Nice.
Musiałem uciec tym flashem, bo nie wiadomo, czy by trafiła we mnie. Jakby trafiła czarną, to bym padł, nie?
Na pewno.
Wolałem już zużyć i nie ryzykować tym, że jeden za jeden.
Leona.
To nie jest sam, tak? Możemy dać radę go.
S S top! Dobra, jest.
Dawaj, dawaj, Eza.
O kurwa.
Kozę tu, lecimy, lecimy.
Uż...
Dawaj, bijemy Leksaja.
Nice!
Kurwa, znowu miał? Co to jest?
Dawaj.
I możemy teraz bić bota we czwórkę.
Blue S.
Ja nie mam ma nic, H P.
We czwórkę.
Ja wracam.
Dobra.
Puszujemy, nie? Push bot, turret.
On już był na początku.
Nie puszujemy bota? Chodźcie, puszujemy.
Możemy spuszować, jak już tu jesteś.
Trzeba coś zrobić, jak zużyłem tego teleporta. Bo nam zaraz weźmie tego top turreta.
Uważać na Ahri, nie? O właśnie, ten. E, leci Rek'Sai.
Jest
A ja jestem...
Rek'Sai Ahri. Ja już schodzę do was, nie?
Gnar jest na topie.
<clears throat>
I on z tego, z tutaj, tu.
No i robimy to Mari?
Możemy, ale chwila. Ja muszę dojść, nie? E, jeden do... Dawaj, wbijaj, wbijaj.
Rek'Sai jest tutaj.
Ja cofam.
Zestakowaliście mocno ten, P.
Dobra, ja idę na topa teraz. Idź tam, Sharingan.
Tu masz pinka, rozwal sobie.
No, dobra.
No jeden, jeden H P zostało, nie? Musiałem się cofnąć, bo Ahri mi tu leciała.
Ja tu lecę jak coś.
Dobra, dobra, ale ja nie mam many, to nie chcę się z nim bić, bo on mnie zrobi.
Ja mam ultę. Więc jak coś, to mogę go zacząć bić, a ty nie wiesz, że dołączysz.
E, idzie Leona z botlane'a.
Tylko on, on tu ma warda, nie? Więc chciałbym sobie pofarmić.
Ta, ale ona cały czas łazi.
Bierz farmę, ja idę na rzecz.
O, Leona nam idzie, nie? Przechodzi na topa.
Ja sobie zgnar. Ja mam teleporta za dwieście sekund.
O!
Leżę.
Czekaj, nie leżysz.
Dobra, dobra.
Mogę sobie ustawić w ogóle, że to jest...
Nice, ale akcję zrobiliśmy.
Ale jedno. No dobra.
Ezreal, Ezreal schodzi. Ezreal schodzi mi da.
Dobra.
Ej, Grey, weź redak, chcesz?
Chcesz reda? Bo ja tu już jest.
To jeszcze jedną fala masz.
Ej, on robi sobie śmieciaka.
Rek'Sai jest topa, zszedł gdzieś tutaj idzie.
Ja wracam, ja wracam, nie będę ryzykował.
Idę, idę, od dołu.
Ja też.
Też tu idę.
Ja nie idę, bo nie mam jak.
No kurwa, z takie co to było? Już ma buty jebane.
Ty, tutaj blue jest.
Idę już do was.
A, biegnę jak czołg pieprzony bez butów. O, patrz, tu jest Rek'Sai. Ej, lol, on jest w zasięgu, a nie mogę.
Idę, idę. E, Drake, Drake. Zostawcie to i Drake.
Jak to cholerstwo Ezreal jebane.
Nie mam smite'a.
To nie robimy.
Ja pinka mam jak coś.
Bez smajta?
Ty...
Rek'Sai leci.
Rek'Sai, no.
No i ma.
No Rek'Sai, a trzeba by było zabić pierw Rek'Sai'a.
Ale on jest dobry jaki on jest chujowy. Robimy. Czekaj, ja robię Drake'a, wy się bijcie.
Ale...
Ha, wiedziałem, nie.
Bijamy kogoś? Patrz, co ten Real pieprza.
Nice!
Idzie dalej. Teraz mi...
E, Ahri, Ahri, Ahri.
Ja ultuję ją, chodźcie, chodźcie.
No szkur.
No.
I teraz tu mid turret, bo tam topa mi puszuje gej.
Weźmiemy to, no, no, no. Tylko Sharingan tylko się cofnij.
Nie, ja na topa idę.
Sharingan trzydzieści H P. Ale laker ładny.
A, zatrzymam go, zatrzymam go. O, cofnął się sam. Debil.
Dobra.
Ja już tam idę.
Mm.
Ja też idę. E, dajcie mi blue. Ty Sharingan potrzebujesz, czy mogę?
Popatrz, ciekawe, czy go zabije, czy nie.
Nie, ja nie potrzebuję, możesz sobie zabrać.
To czekaj, bo idziemy topa uwalić.
Dobra, idę górą już, ej, uważaj.
Real, ej, ale to Tyra, lol. Chodźcie, chodźcie.
Bo miniony jeszcze, chodź Anka.
A?
O.
Masz graba?
Szmato.
Masz łuka? E, dawaj tego, latarnię.
Skoczył i flashnął i tylko dlatego, tak to byś mu przerwał ten skok spokojnie.
O kurde, sorry. Kolejny K S.
Też?
Dobra, dobra.
Coś...
On, on skoczył i w międzyczasie flashnął.
Ja mu przerwałem chyba skok.
Tak, i flashnął. Właśnie mówię, że ten flash spokojnie, wiesz, przerwał, tylko że on musiał flashnąć.
Dobra, ja wracam na mida.
A ile ona zeszła z mida, jakby co? Rek'Sai.
No i dam prawie war.
Uważaj, uważaj, idą do ciebie.
Anka, ej, bo ona nas słyszy mi da, dobra.
No nie zdążę.
Ja też nie.
Dobra, e, dobra, czekajcie.
Top się puszy.
Mam sobie takiego...
Mi, e, zniszczcie te tunele Rek'Sai'a, jakbyście mogli.
Ruiny tego żuka.
Niszcz mu to. O, nice. Czekaj, chodź na reda ich, patrz. Tam Rek'Sai chyba będzie. Mówiłem? Mówiłem.
Ale był na golem, znaczy na tym.
No co ty, właśnie reda skończył.
Jak stąd uciekł?
No tak, zrobił to reda, to i właśnie uciekł. Niszczyć to coś.
Idę do ciebie, Grace.
Ej, powinno dać się, dać się użyć zwykłego pota i te flaszki.
Flashował.
Wbijać flashem i ultem w nich?
Ja mogę też używać ulta.
Nie wiemy, mi się wydaje, że
Ale czekaj, jeszcze nie.
Właśnie.
to ten. Malphite Ulta po tym, no tak.
Tylko dajcie im wyjść, niech trochę przyjdą grubasy. Można było cofnąć te stwory.
E, ja mam dobry pomysł. Chodźcie, zróbmy y, y, ruta na bota. Zobacz, jak miniony tam push.
Poczekaj jeszcze, niech się trochę puszczą, niech się trochę puszczą.
No ale chyba ich.
Przytrzymaj to.
Chodźcie, my tu staniemy
No,
Ej,
i niech oni puszują.
shuriken.
padłem!
Zobaczcie, co się dzieje, ej, ej!
Dobra, nie bijcie, nie, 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 nie bijajcie, ja się...
Nie, cofać, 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 cofać.
Ja źle zrobiłem, nie użyłem kół, nie pod...
Dawaj, już musisz.
Chyba że ich teraz ich zrobicie, no to bijajcie. Super. Kurwa, no tak fajnie mi poszło i zjebałem se, kurwa, już padłem, nie? Jak ściera.
Ładnie. Daliśmy radę, ale słabego ulta walnąłem.
Śmieć, dobra, nie, ucieknie, ucieknie. On nie ma ulta, więc spokojnie.
Też nie mam ulta.
O! Flashował. A czy
O.
No wiem.
heala?
Co ty robisz?
Ale dup, o! Ho, ho, ho.
Ja się cofnąłem.
To mnie zagrali ładnie. Grider. Za to mogę robić pompki.
Okej, od razu wejść ze stół.
Od razu są trzydzieści.
Baron. Baron za dwadzieścia, patrzę za Warda tam.
Minuta trzydzieści, Drake. Chodźcie może już tutaj tak. Jak będzie minuta, to żebyśmy byli gdzieś na midzie.
Dobra, ja idę z, z tego warda postawić. Tu idę... E, nie, ja na topie idę pinka. Tutaj sobie pinka postawię.
Dobra.
Czekaj. Tylko mnie tu coverujcie mniej więcej.
Za minutę jest Dragon.
Widział kto ich? Dobra, oni się zgrupują już, chwila.
Chodźcie tu, ej, surrender.
Ja już idę, lecę, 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 tylko tego topa wezmę i już.
Ej, jesteśmy martwi.
No co ty?
Nie, już myślałem, że ta Ahri by tu jakby tu przyszła, no to już elo.
Ja się już zgrupnąłem.
Dawaj.
Kurwa, no co ja robię, nie wierzę.
No też nie wiem.
Idę, idę. pięćdziesiąt sekund do Drake'a, oni już tam stoją.
Nie grałem bardzo długo. W ogóle nie, nie wiedziałem, co ten Gnar tam robi.
Oni robią.
Nie, no co robię? pięćdziesiąt sekund.
Nie masz Dragona.
No zaraz.
Jeszcze nie ma. Tu będzie, tu jest wart. Ma ktoś czerwonego? Kupujcie te czerwone Malfa i Janka też.
Dobra.
Zaraz kupię. Nie, ja mam mieć żółtego.
Możemy walić blue. Oj, dobra.
Weźmy tego żuka, zróbmy. Ej, żuka, żuka.
No.
To nam się przyda teraz, jak jest Drake. Nie dość, że wygramy fighta, to będzie można dogonić kogoś i ten, będziemy mieć wizję.
Robić to tego żuka. O, nice.
Dobra, i zajebiście. No tutaj nam zwartuje.
Walisz tam ulta ofensywnego?
Na początku ich zgonimy. Czekajcie, czekajcie, bo Gnar będzie miał zaraz tego. Nie jest kolorowo.
Właśnie.
Mega skurczybyka.
E,
Wbijać w nią? Ale nie, Malf pierwszy ult.
Jak będą robić? Jak będą robić?
O, on już ma ulta.
Dawać, dawać, zużyła czarma.
Wszyscy biorą kupę, kto... Wchodzimy?
Nie, jeszcze nie. Jesteśmy teraz... No właśnie o tym.
Wchodzimy! Dobrze, oni stali we trzech koło siebie kery, nie?
Ej!
Zarobiście.
No.
Idealnie, ja zabrałem jednego tego.
Ale akcja.
Właśnie tego się bałem, że nas ładnie zgankuje. Tak się stało, nie.
Surrender.
Jeździłem tutaj.
Sur.
Dawaj szybko, szybko! <laughs> Takiego dostali rape'a na teamfightie, że się po prostu poddali. Taki ładny team comp mieliśmy.
No mówiłem, że ja Anką mogę grać. Nie wiem, co wy macie do Anki.
Ale trzeba mieć team comp do tego. I musisz Anią uważać, bo
Tylko z Malphitem raczej. Ja bym...